I Nutelka. Cała dziewiątka już jest w maszynie. I jeszcze chwila. I ruszyły. Dobrze złapała start Arda, ona poprowadziła, tuż przy niej galopuje Sinda, blisko Altana Spasima. Sinda wyszła na prowadzenie, stawkę zamyka Nutelka. Sinda, dalej Arda, do przodu przeszła Pinta, do przodu przeszła Putinka, także Celka i ciągle ostatnia jest Nutelka i z tyłu również Pinta. A Sinda jako pierwsza wprowadzi stawkę w zakręt. Sinda na drugiej pozycji Celka, dalej Altana Spasima, z tyłu Putinka, Nutelka i ostatnia Pinta. Klaczem zbliżają się do połowy zakrętu. Bez zmian pozycji prowadzi Sinda. Sinda, za nią Celka. To jest czołówka. Lekko, lekko galopuje prowadząca Sinda. Przed wyjściem na prostą blisko niej już jest Arda. Arda większym kołem, tutaj przy kanacie Celka. I Sinda wyprowadziła na prostą. Przepycha się przy kanacie Giza. Klacze finiszują ławą. Dobrze polem Putinka galopuje. To kilka koni teraz jest w walce. Sinda już osłabła. Teraz prowadzi Nutelka. Nutelka zdecydowanie jest pierwsza. Finiszuje do niej Ostoja. Nutelka, Ostoja i polem jeszcze Putinka. Nutelka sto metrów do celownika jest pierwsza. Próbuje ją zaatakować Putinka. Nutelka, Putinka, dalej Ostoja i czwarta będzie Celka.